Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji poświęconej Funduszowi Inwestycji Samorządowych. Fundusz został utworzony z inicjatywy pana prezydenta Andrzeja Dudy jako fundusz wspierający gminy i powiaty, które nie mają dostatecznej ilości środków dofinansowania, by aplikować o środki z innych programów. Witamy z senatorem naszej ziemi, panem Józefem Łyczakiem, którego, jak sądzę, nie muszę Państwu absolutnie przedstawiać. Witamy również na dzisiejszej konferencji wicestarostów, przedstawicieli starostw z obszaru byłego województwa włocławskiego. Pozwólcie Państwo, że powitam jako pierwszego z racji tego, że jest gospodarzem miejsca, pana wicestarostę powiatu włocławskiego Jana Ambrożewicza. Witamy, panie starosto.
Miło mi, witam Państwa.
Witam serdecznie wicestarostę lipnowskiego, panią Marię Kubik. W imieniu starosty rypińskiego jest z nami pani Joanna Fabiszewska, bardzo ważna osoba w powiecie, bowiem skarbnik powiatu rypińskiego. Witam również serdecznie wicestarostę powiatu aleksandrowskiego, pana Adama Potaczka i wicestarostę powiatu radziejowskiego, pana Grzegorza Piaseckiego. Szanowni Państwo, <clears throat> Fundusz Inwestycji Samorządowych to sześć miliardów złotych na inwestycje właśnie samorządowe, na wsparcie samorządów, gmin i powiatów. pięć miliardów z tej kwoty to kwota przeznaczona dla gmin, miliard złotych przeznaczonych jest dla e, powiatów. Kolejna plansza, którą poproszę, żebyście Państwo mogli też sobie zobaczyć, środki na rządowy program, który wspiera inwestycje w samorządach, mogą być przeznaczone na bardzo szerokie cele. Na szkoły, przedszkola, żłobki, na wodociągi, na potrzeby domów pomocy społecznej, a także na cele komunikacyjne, na budowę, remonty dróg czy, czy na poprawę jakości taboru miejskiego. Te inwestycje to inwestycje blisko ludzi, takie inwestycje koło domu. To program, który ma poprawić jakość funkcjonowania mieszkańców naszych gmin i powiatów. Program, który powstał jako program rządowy z inicjatywy prezydenta Andrzeja Dudy. Poproszę o kolejną planszę. Proszę Państwa, tak wygląda dofinansowanie dla poszczególnych powiatów obszaru byłego województwa włocławskiego. To jest ten nasz teren wciąż nam bardzo bliski, stąd to przedstawiamy. Dziś odbyła się konferencja w urzędzie, w Kujawsko-Pomorskim Urzędzie Wojewódzkim w Bydgoszczy i chcę Państwu powiedzieć, że ponad trzysta trzydzieści milionów złotych na ten Fundusz Inwestycji Samorządowych jest przeznaczonych dla województwa kujawsko-pomorskiego. To naprawdę ogromna kwota wsparcia.
Powiat włocławski, mamy tutaj kwoty ponad pięć milionów osiemset tysięcy, powiat rypiński ponad milion sześćset tysięcy złotych, aleksandrowski ponad milion czterysta tysięcy, lipnowski ponad milion trzysta tysięcy i powiat radziejowski blisko osiemset tysięcy złotych. Poproszę kolejną planszę. Tak to się plasuje, jeśli chodzi o gminy powiatu włocławskiego. Mamy tutaj trzynaście gmin z kwotami dofinansowania wsparcia na inwestycje. <clears throat> Powiat kolejny to jest powiat aleksandrowski, również mamy dziewięć gmin powiatu z kwotami dofinansowania. Ja od razu powiem, że te kwoty zależą od wielkości gminy, liczebności, a także kwoty planowanych inwestycji. Poproszę kolejny powiat. Powiat lipnowski, również mamy dziewięć gmin powiatu lipnowskiego ujętych w tym dofinansowaniu. Powiat radziejowski, siedem gmin powiatu i powiat rypiński, kolejne gminy. Szanowni Państwo, poproszę teraz o głos pana senatora Józefa Ojczaka.
Szanowni Państwo, <clears throat> jest nam, myślę, wszystkim bardzo miło, że spotykamy się dziś w tak bardzo istotnej i ważnej sprawie dla samorządów. To pierwsza taka inicjatywa wywołana przez pana prezydenta Dudę, skierowana do samorządowców. Do samorządowców. Z tej kwoty, o której tutaj było już mówione, dwa przecinek sześć miliarda trafi do gmin wiejskich i miejsko-wiejskich. Myślę, że wreszcie skończą się te problemy, które do nas ciągle docierały na spotkaniach z gminami, z wójtami, z burmistrzami. Dopingowaliśmy do tego, czemu nie próbujecie wykorzystać funduszu drogowego, tego, który jest na budowę dróg. Z reguły blokadą, przeszkodą był, było brak wkładu własnego. Te środki na ten wkład będzie można przeznaczyć, czyli tu to zadanie zostanie bardzo ułatwione. Mało tego, z tych, z tych środków y, będą realizowane głównie inwestycje, jak to określamy, bardzo blisko ludzi, czyli, czyli najbardziej potrzebne ludziom. Jak tu pani poseł wymieniła, to, to, to powinny być szkoły, żłobki, drogi, wodociągi, chodniki, a także, to jest bardzo istotne, zastrzyk dla tysiąca firm i setek tysięcy pracowników pracujących na poziomie powiatu i gmin. Kolejna sprawa, która jest tutaj bardzo istotna przy, tym, przy tej tarczy samorządowej, to wreszcie kończymy z tą uciążliwą biurokracją. Nie będzie już problemu z, z, z nagromadzeniem, nie wiem, książki, tak zwanego wniosku, a sprawa jest bardzo uproszczona. Składamy, składają samorządy wniosek do, do wojewody, gdzie jest bardzo szybko roz, rozpatrywany. Proponowane terminy, bo to, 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 to jest również bardzo istotne, czyli nie przesuwamy tego na kolejne lata, a pierwsze rozpoczęcie naboru wniosków powinno mieć miejscu, miejsce w początku sierpnia, czyli za troszeczkę lepiej jak cztery czy pięć tygodni. Rozpatrzenie Na wniosków powinno się zakończyć do połowy sierpnia, a realizacja, czyli fizyczne przekazanie środków, początek września. I co jest istotne również, te środki niewykorzystane, przeznaczone do samorządów, będzie można realizować po dwa tysiące dwudziestym roku. Także myślę, że tutaj samorządowcy są na pewno zadowoleni, bo to takie, takie podanie ręki, ta, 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 takie skierowanie tak dużego strumienia środków, myślę, że w wolnej Polsce ma miejsce po raz pierwszy. Ja tylko, jeżeli pani poseł pozwoli, w związku z tym, że państwo pewno też już są zmęczeni tą kampanią, która już jest na finiszu, chciałbym przekazać, zaapelować do mieszkańców naszego miasta, naszego okręgu, przekazać myśli, które przekazał pan prezydent Duda, który jest oczywiście również kandydatem, który nie krzyczy jak niektórzy, głosujcie na mnie, tylko zaproponował. Zaproponował nam wszystkim, żeby każdy zrobił taki mały rachunek sumienia, jak mu się żyło pięć lat wcześniej, na co go było stać, prawda, jakie otrzymał w ciągu tych ostatnich pięciu lat środki. Wszyscy wiemy, że życie naszych mieszkańców, również dzieci, wygląd miast, miasteczek, wsi zmienił się, bardzo się zmienił, nie do poznania i wówczas sprawiedliwa ocena powinna zdecydować, na kogo, na, na kogo nasi mieszkańcy oddadzą swój głos. Ja wierzę oczywiście i zachęcam, ażeby to był głos oddany na pana prezydenta Andrzeja Dudę, dlatego że w mojej ocenie on jest gwarantem tego, że nasz kraj dalej będzie się właściwie rozwijał i będzie, i, i wszyscy będą, i wszystkim będzie się żyło coraz lepiej. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, a więc do kolejnych odsłon tarczy antykryzysowej, przypomnę tylko, że w tej chwili mamy tarczę cztery zero, do tarczy finansowej to łącznie czterysta miliardów złotych, z czego już sto miliardów złotych zostało wypłacone przedsiębiorcom na początku tego tygodnia. Dołącza jeszcze tarcza samorządowa, kolejny instrument wsparcia dla samorządów. Zgodnie z inicjatywą i zgodnie z ideą pana prezydenta Andrzeja Dudy, dla tych samorządów, które nie zawsze mają pieniądze na wkład własny, bo wiemy, że w programach, w różnych wnioskach, które gminy składają, trzeba mieć też chociaż jakiś procent, ale trzeba mieć ten wkład własny i to są właśnie pieniądze w ramach tego wkładu własnego dla naszych samorządów. I tak jak powiedział pan senator, tych pieniędzy nie będzie trzeba wydatkować tylko w tym roku i co ważne, te pieniądze, na które zostaną złożone wnioski, jak Państwo słyszeliście, bardzo szeroki katalog działań, tych pieniędzy gminy i powiaty nie będą musiały oddawać. Proszę Państwa, teraz nastąpi ten moment, na który czekamy i my bardzo mocno z panem senatorem, bo to wielka przyjemność, ale także czekają nasi starostowie, powiatów. Ja tylko jeszcze powiem, że miała być dzisiaj z nami na konferencji pani wiceminister Anna Gembicka, ale nie zdążyła dojechać z Bydgoszczy z konferencji wojewódzkiej poświęconej też temu samemu tematowi. Szanowni Państwo, gdyby teraz były fanfary, to pewnie by się, by się rozległy. A zatem, jeżeli można, poprosimy pana starostę powiatu włocławskiego. Proszę Państwa, pa, Panie starosto, poprosimy tutaj do nas, do, do mnie, do Pana senatora. Czek e, dla starostwa włocławskiego. Chwila dla fotoreporterów.
Może zdejmę maskę.
Tak, myślę, że teraz na, na chwilę, Panie starosto, na moment tylko, tak, tak.
Wiadomo, że to powiat włocławski.
Czy ja mogę, przepraszam, to się jeszcze wepchnę.
I Pani starosto,
Dajcie mi szansę. Dziękuję serdecznie.
bardzo.
Dziękuję, dziękuję.
Panie starosto, serdecznie gratuluję.
Zrozumienie.
Dziękuję bardzo.
Przekazujemy Panu, Panie starosto, czek dla powiatu.
Miło, dziękuję bardzo.
Gratuluję serdecznie. Tak, brawa mile widziane, ale nie ma kto bić.
Jedną osobą bilet.
Szanowni Państwo, Pani starosta powiatu, e, pa, przepraszam, bo mamy, mamy kobietę, w takim razie, w takim razie jest idealnie,
Pan, pan, jaki Lipnowski?
Przepraszam, bo ja myślę, że zdjęcie, a miejsca.
panie, panie senatorze. Pani starosta powiatu lipnowskiego, proszę Państwa, też za chwilkę wręczymy czek.
Nie robić zdjęć, tak?
Starczy dla samorządów, starczy samorządowej.
Chciałabym w imieniu wszystkich powiatów oraz gmin z powiatu lipnowskiego serdecznie podziękować za wsparcie.
Gratuluję serdecznie.
Są to pieniądze nieodzowne, które się przydadzą.
Cieszymy się bardzo, cieszymy się, Pani starosto.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję serdecznie.
Na pewno będą dobrze wykorzystane dla mieszkańców. Poprosimy pana starostę powiatu aleksandrowskiego. Czek również na ręce pana starosty dla powiatu.
Nie, no ja nic nie zrobię.
Poczekamy. <laughs> Dziękuję bardzo i gratuluję, panie starosto.
Dziękuję pani.
Serdecznie gratuluję.
Dziękuję pani.
Gratuluję. Pan starosta powiatu radziejowskiego, zapraszamy do nas. O właśnie, pięknie.
Dziękuję bardzo.
Panie starosto, gratuluję serdecznie.
Dziękuję bardzo, pani poseł, dziękuję bardzo, panie senatorze.
Serdecznie gratuluję.
Również w imieniu samorządu, nie tylko powiatowego, powiatu radziejowskiego, dziękuję za te środki, ale również w imieniu samorządowców, burmistrzów i, i wójtów z terenu powiatu radziejowskiego, którzy na swoje ręce otrzymają trzy przecinek siedem miliona złotych z tego funduszu. Dziękujemy pięknie.
Bardzo duże pieniądze, bardzo się cieszymy, bo nie ma większej radości niż wsparcie samorządów, jeśli chodzi o inwestycje, bo to pomaga mieszkańcom, poprawia jakość ich życia, ale także, powiedzmy sobie to szczerze, napędza lokalną gospodarkę. I pani skarbnik powiatu rypińskiego, zapraszamy pani skarbnik. Pan starosta jest niestety w tej chwili na służbowym wyjeździe. Bardzo ważne sprawy właśnie dla starostwa rypińskiego w stolicy, a pani skarbnik jest dzisiaj z nami i za chwilkę odbierze ten czek.
Bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy. Są to dla nas bardzo duże pieniądze, bardzo istotny zastrzyk gotówki i na pewno będą bardzo dobrze spożytkowane.
Nie mamy co do tego najmniejszych wątpliwości. Gratuluję serdecznie.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Dziękuję.
Pan starosta powiatu włocławskiego, dwa zdania.
Panie senatorze, pani poseł, szanowne panie i panowie, drodzy mieszkańcy powiatu włocławskiego, a właściwie byłego województwa włocławskiego. Jest mi niezmiernie miło w tak zaszczytnym gronie się znaleźć z dwóch powodów. Przede wszystkim, że żyjemy teraz w kraju, który dba o mieszkańców i mój osobisty powód do dumy, że powiat włocławski należy do tej grupy, która znalazła uznanie z racji naszych podejmowanych działań inwestycyjnych, że po raz kolejny otrzymujemy dość pokaźne sumy. Jesteśmy w czołówce, będąc niegrzecznym i nieskromnym, w województwie kujawsko-pomorskim, ale również i w kraju. Z racji podejmowanych inwestycji, proszę Państwa, wydajemy pieniądze pozyskiwane w sposób zdecydowany, ale również ostrożny, biorąc pod uwagę, że są pieniądze społeczne. Wiele rzeczy zdarzało się w historii naszego kraju. Ja, pracując w samorządach już kilkanaście lat, właściwie swojej połowy życia, dużo rzeczy dotknąłem, zobaczyłem, ale tak korzystnych warunków, jakie w tej chwili ma samorząd stworzony, to chyba się po raz pierwszy raz w historii Polski zdarzyło. Ponieważ mało tego, że są programy przyjazne, to teraz jeszcze pan prezydent Duda dołożył pomysł na prawidłowe funkcjonowanie samorządu, gdzie nie będziemy wybierać, wybierać i wypełniać sterty dokumentów, tylko będziemy funkcjonować jak w normalnym kraju. A szanowni Państwo, niewiele było takich pomysłów godnych uwagi. Ja tylko wspomnę jeszcze o jednym pomyśle pięćset plus i w tej chwili pomysł pana prezydenta Dudy w zakresie pomocy w finansowaniu inwestycji samorządowych. Są to działania, które myślę się zapiszą w historii nie tylko w obecnej chwili, ale i później, bo to rzeczywiście są najlepiej wykorzystane pieniądze zainwestowane w naszym kraju, bo samorządy wykonują te inwestycje nie dla siebie, tylko dla mieszkańców. I tak jak tutaj już koleżanka, koleżanki i koledzy dziękowali, ja podziękuję w imieniu naszych mieszkańców, że znaleźliśmy wielkie uznanie w oczach nie tylko praktycznie tu naszych parlamentarzystów, ale wszystkich, którzy mogli się w tym temacie wypowiadać i docenili nasze działania Bo jak wiecie Państwo, różnie bywało. Nieraz ci, którzy dużo pracowali, dużo wydawali, wcale nie dostawali więcej jak inni. I to jest, proszę Państwa, nowe spojrzenie, nowa jakość funkcjonowania i myślę, nowa jakość polityki. Za to serdecznie dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się niewątpliwie do wprowadzenia takiego pomysłu, przekonując pana prezydenta do takich, a nie innych działań. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Czy w związku z tematem konferencji macie Państwo jakieś pytania? Jeżeli nie, to bardzo serdecznie dziękujemy za udział w konferencji. Bardzo dziękuję również Państwu starostom za to, że zechcieliście przyjechać tutaj, aby odebrać te, te czeki na środki finansowe, które są dla Państwa zapewnione. I cóż, dziękujemy bardzo i mam nadzieję, że do zobaczenia.